U roślin proces fotosyntezy i oddychania są bardzo mocno ze sobą połączone. W ciągu dnia, kiedy świeci słońce, jest dostępne światło, rośliny produkują sobie w wyniku fotosyntezy pokarm oraz tlen. Natomiast cały czas muszą oddychać, bo to są organizmy tlenowe. Wobec tego część tego tlenu, który sobie wytworzyły w procesie fotosyntezy w ciągu dnia, pobierają. Ten tlen łączy się z glukozą, którą sobie też wyprodukowały podczas fotosyntezy i w wyniku połączenia tej glukozy oraz tego tlenu powstaje bardzo duża ilość energii. Oprócz tej energii oczywiście powstaje woda i dwutlenek węgla. Nie powinniśmy spać w miejscach, gdzie jest dużo roślin, ponieważ w nocy one produkują dwutlenek węgla, a tym samym zaczyna nam brakować tlenu do snu i wstajemy bardzo słabo wypoczęci.